No i zaczyna się kolejna przygoda. Startujemy jak zwykle. Piękne autka, nie? Piękne. Najpiękniejsze. Ze światełkami, mruga, mriga, czadera normalnie wam mówię. Ale ja nie o tym, ja nie o tym. I zobaczcie. 2004, 2003. Ale najszybszy czerwony. A kogo jest czerwony? Sebubunia. No, ale wróćmy do tematu. Właśnie zaraz wjeżdża mój ziomeczek. Wsiadamy i dzisiaj będziemy na mega łódeczce. Widzieliście ją na zdjęciach na początku filmiku. No, tym razem będzie się działo. Idziemy do pól. Jest to mniej więcej tak środeczek, bardziej na zachód południowej Anglii. No i stamtąd wypływamy łódeczką. Łódeczka jest zacna i rybki też mają być takie. Let's go. Jepa! Zabieramy się i ciśniemy. Ładnie z tego podniósł, nie? Proszę bardzo, proszę bardzo, parę słów.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Witamy.
Witamy.
Będą rybki.
Będą rybki.
Zapraszamy. Będzie pięknie.
<laughs> Będzie pięknie.
Pysznie i złoto.
Więc pakujemy się i lecimy. Oczywiście profesjonalizm pełną gębą. I tutaj właśnie widzimy dwóch asów. Obudzili się. Łaskawcy.
W pierwszej kolejności trzeba sprawdzić naładowanie akumulatorów. Samochód numer 1 działa.
Chłopaki, jedziemy mniejszym, mniejszym. Dzisiaj duże zostają w stajni. Chodź, nie wstydź się. Najbrzydszy na końcu.
Wstawać o piątej, kurwa, chcę może stać pół do siódmej na rybki, nie?
No.
W tych klapkach daleko nie zajdziesz, za minutę autobus odjeżdża. Panowie, dzieje się.
No grubo jest, nie? No jest przepięknie, nie?
No i zobaczcie, jaki piękny porcik. Piękna krypa Su 461. Pułapki, klatki z tyłu na kraby. Tam śliczne dwie łajby stoją. Ależ. Ho, ho, ho. Jest coś magicznego w tych portach. Na pewno te piękne łodzie. Popatrzcie, fajne, fajne pływaki na jetki. Kolega mówi, że szukał taką na łódkę swoją. Niebawem wam się pochwalimy tą łódeczką, jak to działczy. Ale mówi, że 30 tysięcy funtów na łódkę. Fajne zastosowanie. Pytanie, czy wytrzyma mróz, nie? Bo wtedy nie trzeba by było ściągać łajby na zimę, ale wydaje mi się, że tak jak łódkę lód zniszczy, tak samo i pływaki, więc czy ma to sens? No, ale kogoś stać na łajbę za kilkaset tysięcy funtów, to stać go na pływaki. Przecież świat jest trendy. Jest i po nim. Są wędeczki, zacna łódeczka. Jak to wam pokazać? Ją w całej okazałości? Jest. Dobra, idziemy na bortecz. Cała nasza ekipa.
Ja już rzucam, ja już
<laughs> Ruszamy, wędeczki. No i tutaj będzie rybki widać, nie?
No, nie wiem, który, chyba na tym line będzie sprawny, tak mi się wydaje.
Which one is sonar? To fish. Okay.
The fish finder here.
Ah, nice.
Big one.
Yeah.
Ty kamieni?
Piękny katamaran, trimaran. Śliczny. Śliczny, śliczny. Czuć. Dokładnie, samych smacznych dni. Słyszycie, co krzyczą. Mamy promik fajny, co ciekawostka. On jest przymocowany na dwóch łańcuchach.
Tu. I z jednej strony go wciąga te dwa łańcuchy, a z drugiej wypuszcza. I tak z jedną i w drugą stronę. Czadera. Pamiętam chyba rok albo 2 lata temu byłem z córą i z Kacprem. Pozdrawiam ich serdecznie. I tutaj można sobie skrócić właśnie drogę z Poole w drodze na południową Kornwalię. Jak dobrze mówię, jeszcze później sprawdzę to. Ładny promik. Tu jest mega duży odpływ z tego co pamiętam. Chciałem tutaj na Scissor Fish przyjechać. To są te ślimaki, można powiedzieć, które solą się posypuje ziemię i one sobie wychodzą do góry. To można właśnie po drugiej stronie tym promikiem popłynąć i w tym drugim miasteczku. Nie pamiętam, jak się nazywa.
Brzegu, bla.
Można? Z brzegu ładnie. Dlatego wjedzie za rok kamper i no raz. A tu ktoś morsuje nawet. O, i mamy z tej strony co prom? Jest Poole, a Bournemouth jest z tyłu. Tak dla ciekawości, jakby ktoś na mapie chciał spojrzeć. I wypływamy właśnie z tej zatoki na otwarte morze chciałem powiedzieć, ale tu będzie kanał La Manche. Monia, zobacz. Moja siostra mówiła, żeby ją zabrać w te miejsce z białymi klifami. Mało tego, jeszcze można tutaj na rybki przepłynąć i opłynąć to dookoła. Wojtuś, powiedz, jaką kiełbaskę zrobiłem z chłopakami? Taką! <laughs> Jaki to będzie dzień? Smaczny! <laughs> Dokładnie tak!
Jest zacnie, panowie, jest zacnie.
Shipper napłynął na górkę, na której mamy 40-50.
Seba!
Masz piguły? Zależy jakie.
Zarzucisz po dropsie i on będzie nurkował za rybami.
Przeciwbólowe?
Nie przeciwbólowe.
Na błędnik. Nie, mój jest okej, błędnik.
Żeby był bez błędu.
100 metrów, a nagle się zrobiło 20, jest górka.
Ja nie muszę brać tabletek, nie na głowę, na
<laughs>
Tobie już i tak nic nie pomoże.
Tu żadnemu nic nie pomoże, jak coś tak patrzę.
Tutaj każdy jest.
Nie, on szuka górki i napływa tak, żeby nas prąd przez tą górkę przeprowadzał po prostu. I będziemy napływać i nas fala będzie dryfowała.
Myślę, że on zaparkuje.
Myślisz? Ręczny zaciągnie?
To jest tak jak... Ej! Wojtek, to jest jak w podwójnej obsadzie jedziesz, kurwa. Idziesz.
29.
No to musi 60
Ja nie będę mówił 300 metrów.
O, patrz co się dzieje, panika.
Dlaczego 300 metrów tu jest?
Jak płynęliśmy i nagle napłynął na taką góreczkę, nie? Kotwica poszła w dół. Ty brata trzymaj, bo już widzę, że on będzie zaraz zanęcał.
Czemu się
To jest ośmiornica.
Ładnie. I makrelki.
A to chcesz sobie zjeść ośmiornicę?
W całości to będzie szła taka rybka, czy...
Filecik.
Filecik. To co, chcesz poczuć czy co?
Nie, no wiesz, jak to pytanie błądzi, a fileciki takie, w takim sposób.
A, widzisz.
Patrzeć, patrzeć, uczyć się. No.
Bo tylko raz będzie pan zakładał. Muszę zajść z tamtej strony, żeby lepiej było widać.
No ja pierwszy też tak mówiła, że tylko raz będzie zakładać. A zakładała cały czas.
No widzisz.
To ta dwójka od kogo?
A ja żeby zakładała, to byś dzieci nie miał.
Ja nie mówię o tym.
Nie mówisz o tej?
Salami.
Bo to będzie taki miksik, rozumiesz?
Panierce.
Sałatka, widzisz?
Wow.
Panierce.
Who's first?
I first.
Yep.
Tyż ma kaciana jak chuj według co.
Zobacz. Aha.
Nie? Tyż ma kaciana wykurwionego jak chuj.
Nie, Wojtek się nie wypowiadał, bo nie lepiej, bo miałem.
Ładnie.
Yep.
A little bit of squid on.
Squid.
Co myślałaś, że będą zdechłe? Przecież ryba nie pójdzie daleko.
Yep.
Na więcej czasami, kilka razy pójdzie.
I wędki nie dał, czy co?
I'll show you. Come on there.
<laughs> Byłeś niegrzeczny.
Yeah, keep your thumb there.
Okej.
Yeah, until it goes to the bottom. Quite deep.
Alright.
Ale bydło panczaj.
Słuchaj, ty musisz rozplątać moją ten bocian. Dokładnie.
Wyjmijcie najpierw rybę, a potem rozplątujcie. Coś się dzieje. Która twoja rybka, młody? Pochwal się.
To moja.
Ale która?
Jak która?
Ile już ryb złapałeś?
3!
Brawo!
Patrz, patrz teraz. Widzisz? A tak delikatnie, żebyś się nie zorientował.
Tu zwijamy, a tu pięknie shipper. Kotwicę ściąga. Kabestan elektryczny na silniczek. Przepływamy, bo tu coś słabiutko, słabiutko, aczkolwiek jakieś rybki są. Ładna. Poka go.
Zaplątaliśmy się.
Jest kolor?
No nie, no nie, nie siada ryba, tylko zaplątaliśmy.
Czekaj. Pójdź tą wędkę, pójdź tą wędkę.
A już puściłem.
Wojtek, opuść to niżej, jak dasz radę. Ja daję do lewej.
O kurde. Pusty się.
Żeby my chociaż my ją zobaczyli, wiesz, o co chodzi? Naprawdę?
Dajesz, dajesz, byku.
Bocian, to ty może odejdź stąd na razie, bo musimy gdzieś ją wyciągnąć.
Bo zapeszysz.
Ja będę tu trzymał tego, Sebastiana, żeby go nie...
Także ja będę...
Znaczy ja się tu trzymam, wiesz o co.
Aż tak się pie? Ty no gniesie mu to ładnie tam.
Ah,
Beautiful. Come to daddy. Come, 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 come. Tak, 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 tak.
Piotrek, wideo nagraj jak ciągnie.
Ładnie, ładnie pracuje.
Tobie tam się nie schował z tyłu.
Mam telefon wyłączony.
Ja pierdolę.
I co?
Dawaj, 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 dawaj.
Powiedziałeś, że nie lubisz, jak używam telefon.
Dawaj, dawaj, spokojnie, spokojnie, pompuj ją.
Tak.
Używaj, ale
No właśnie.
W międzyczasie zapraszamy do subskrypcji kanału.
wideo zdjęcie.
Już robię.
Do dzwoneczka.
I lajkowanie filmiku.
Efekty, jak widać, gwarantowane.
Tu będzie sztuka.
Jest, jest.
Dawaj, dawaj, widać kolor?
O kurde!
That's no conga.
O, ale shark!
Wow.
Dawaj, dawaj, dawaj!
I kurw. Opa!
Dobra. I teraz rozplątać się o te.
Kawał ryby.
Wow.
To jest rekin. Nie, to jest rekin.
No widzisz?
Nice one.
Nice one.
Ej, Oreksio.
Yeah.
O kurde.
Jest gdzieś
Gratki!
Brawo.
No wspaniale, no co?
Turn it the other way. So you see the spots.
To silne.
Silne?
Chcesz dotknąć?
Okej.
To jest mały rekin.
Masz tutaj na pokładzie tyle.
Ale
Last.
Pulas.
Pularz, to nie jest to, co mnie są.
Same kind of family.
Alright.
But they're obviously bigger than what they're.
Okay.
Daj tego maluszka, niech go złapie za torbę.
Daj telefon. Daj telefon.
Could you take the... Yep. Nice, nice shipper. <laughs> Okidoki, a tutaj gość, który złowił.
Tak.
<laughs> A tutaj kolega, który już nie może.
Samych smacznych dni.
I mama będzie chciała zobaczyć i nie będzie słyszeć.
Powycinasz sobie.
Duży? Młody.
Nie.
Marcinek, ty przestaniesz rzecz, ty zacznij. Bo wstyd na całą wieś jest, kurwa. Ja nawet nie chcę przechodzić na tamtą stronę, jest taki wstyd.
To dlatego robatki znikły? Co tam masz dobrego?
Zobacz, jak ci młody
Leci jedną rybę za
Co tak?
No dawaj, przychodź do góry.
Nie wołasz głównego kolegi od Michy na jardzie.
O nie.
Siedział i pilnował, to pewnie by było.
Gdzie zapachać?
Sebek.
Ja tu. Kręcę.
Na płasko.
Na płasko, wideo.
Ua.
Nagrywa to nie.
Ty, moją bierze też. Kto kręć drugi.
Nie!
Ruszyło się, ruszyło się.
Mogę powiedzieć, że złapałam rekina, nie?
Walczymy ładnie. Pięknie.
Chyba się zaśmieje.
Kotwicę chyba chyciłeś, chłopie.
Czekajcie, bo ona idzie w waszą stronę.
Weź przytrzymaj ją trochę. Ten, poczekaj, przytrzymaj ją trochę. Dokładnie.
Take your time, take your time.
Daj mu czasu trochę. Trzymaj, trzymaj.
Czekaj, bo ona poszła wam tam, żebyście mi nie przecięli żyłki.
Majster, chłopie, grube dzieło, chłopie.
O kurczę. Patrz! Panoto!
Rekin!
Ja!
O!
Ty, a ty chyba jeszcze mnie ciągniesz.
Ciągniesz kurwa moją mój ten?
Chłopie, co tu się dzieje, chłopie?
Ciągnę, nie ciągnij!
Dobra, popuszczam.
Mnie też ciągniesz, Seba.
Patrz, co się dzieje, chłopie. Wow! Wow! Wow!
Yeah! To jest robota!
Proszę mi kiedyś coś wziąć mój telefon.
Powoli, powoli trzymaj. Poszedł? Ale nagrany.
No. Było blisko.
Patrz, jak się zmęczył.
Samych smacznych dni!
Patrz, jak się zmęczył chłopak, kurwa.
Samych smacznych dni!
Oddaj moją... Bandyto!
Gościa wina, nie?
Mnie też ciągniesz, Seba.
Patrz, co się dzieje, chłopie. Wow! Wow! Wow!
Yeah! To jest robota!
Proszę mi kiedyś coś wziąć mój telefon.
Powoli, powoli trzymaj.
Było blisko.
Patrz, jak się zmęczył. Patrz, jak się zmęczył chłopak, kurwa.
No bo nie ma tu internetu.
Teraz się przesuńcie. Jak on będzie podbierał.
Dobra, ty tutaj się kończę, bo ja tu kameruję, bają. Ty, może ja wezmę tego podbieraka.
Zwijajcie.
No.
Zwijajcie wędy te wasze.
Tak, dość?
Mhm.
Conger
Ja już od razu wiedziałem, żeby zwijać, więc wiesz.
Conger.
Nie.
Mhm.
Masz go czy nie?
Mam.
Yeah, different, that's a different fish. Eh?
Zwijmy cię wędkę.
Different, that's a different fish.
Moja jest w dobrym stanie.
They're massive. Yeah. The congers are long.
Chodź tu.
Hopefully we'll get it out here this time.
Zobaczcie, jaki konger. Zobaczcie. Dla mnie to głównie.
Dwie.
Oh, let me take line if you need it.
A idziesz się. To mnie chce zahaczyć.
Ja. A ja sobie tym razem założę.
Tam konkurencja.
Tam ci patrzę, wszyscy stoją i łódki, wędki wyciągnięte.
Yeah, big fish! Dawaj, dawaj! O, mu! Ostrożnie, powoli, powoli. Jo!
Nie ma? Nie. Sama idzie do góry?
Sama, zaraz pójdzie zupa.
Ona się poddała.
Zejdź bocian.
Marzeń? Na kamerę coś mówię?
Pa! Teraz dopiero załapała.
Ej, znowu.
Trzymaj.
Powoli.
Trzymaj, daj mi.
Przestań mi to
Nagrywa się, chłopie, spokojnie.
O, bo mistrz tu łapie.
Patrz!
Będzie znowu ta
Ty, ale te mistrzu
Żeby ci
szarpa.
tak łapie, to znowu moja
zwieracze nie puściły.
Cicho!
żyłka pod łódkę wpływa. Mistrzu!
Zostawić i ciągnąć!
Mistrzu, oddaj wędkę!
Może Wojtuś?
Weź Wojtek tą będę tam.
Patrz! Pal silnik, płyniemy za nią!
Wszystkie patrz, wszystkie.
Nie.
Dziękuję.
Fucking no way he's gonna get that.
Nie, nie.
Another one.